Dobra.
W sensie jest straszny, czy jest...
Nie, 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 on, znaczy trochę zobaczysz. Dobra, co potrzebujemy? Potrzebujemy... No wezmę aparat na wszelki wypadek i UV-kę weź.
Dobra.
No ja wezmę jakąś jeszcze pierdołę, wezmę jakąś...
Mam aparat i ufałkę.
Generalnie pierwsze, co trzeba zrobić, to pójść do pokoju z bilardem. I tak jak możesz tu zauważyć, no masz trzy zdjęcia, no nie? Wrzuć tą kulkę tutaj w tą dziurę pierwszą. Musisz trafić. Dobra. Teraz bierz tą niebieską kulkę i wrzuć ją w tą dziurę tutaj.
No. Dobra.
I teraz weź tą kulkę i wrzuć ją w tą samą dziurę.
O samą?
Tak, w tą samą. I tu ci się teraz klucz pojawił.
Ło, jaki patent, no. Lubię takie zabawy.
Teraz chodź. Dobra. Tu masz zębatkę. O. Podnieś ją. Podniosłeś?
Podniosłem.
Otwórz to. I załóż tą zębatkę. O. I teraz jak możesz zauważyć, to ci miga 3 razy.
No.
To teraz musisz zejść na dół, do tego, na sam dół, do tego dzwona
I go 3 razy uderzyć.
i pierdolnij 3 razy w dzwon. Masz tą ufałkę dalej przy sobie?
Mam.
To dobrze. No i, tak, dawaj teraz na górę.
Coś się zapaliło.
I poświeć tą ufałką na tą lampę. I teraz chodź.
Co się tak świeci? Idziesz w dół?
<laughs> I patera.
Nie. Co?
No nie widzisz? No nie widzisz tych trupów, kurwa, <laughs> latających?
Nie.
Jak to ich nie widzisz? No i teraz jak wejdziesz sobie w tego, to masz o, taką karteczkę.